Siemano widzowie, jestem tutaj z Adamem i chcieliśmy wam coś ogólnie powiedzieć. Jak to jest? Powiedzcie mi a jak to jest, że inne osoby, nagrywając takie kidosy Robloxa, mają więcej wyświetleń niż my.
Mhm.
Więcej wyświetleń, więcej lajków, więcej wszystkiego. My nagrywamy dobre filmy, a
Na przykład Sigma filmy i my się staramy jeszcze, a oni się nie starają i dostają za takie kupsko, dostają milion wyświetleń, nie wiem za co.
No właśnie. I chcieliśmy wam powiedzieć, że lepiej... A, jeszcze jedno. Po pierwsze, takie kidosy mają albo po 10-9 lat i dosłownie nagrywają byle co, tylko żeby coś było. A my nagrywamy po kilka filmów dziennie, tylko po to, żebyście oglądali. A wy nawet tego nie oglądacie. To co to jest? Powiedzcie mi, co to jest. My się staramy, a nawet lajków nie dostajemy.
Albo, nie, ta logika algorytmy to jest taka zwalona.
O, wiem, co jest najlepsze. Wiem, co jest najlepsze. Czy oni nagrywają z głosem? Czy oni nagrywają z głosem? Powiedzcie nam.
Nie, nie.
Czy oni nagrywają z głosem? Nie. No właśnie. Czy oni nagrywają z przyjaciółmi, do których normalnie gadają?
Ała.
Nie. No to co ty powiedz?
Czy oni mają w ogóle kolegów? Nie.
No właśnie. Oni mają kolegów z Robloxa, których nawet nie znają. Wytyfy.
No. A tak naprawdę to jest ich ojciec.
A my na przykład my się znamy na przykład, wiemy, jak się nazywamy, znamy swoje nazwiska, no i jak to jest?
Tak, tak.
I my chociaż wiemy, że nie jesteśmy żadnymi skamerami. Tak jak na przykład na Robloxie czasami są jacyś hakerzy i co?
No.
I powiedz, pytam się, a co by się stało na przykład jakbyście gadali z jakimś hakerem? Nawet pisali, no to...
No właśnie.
A my się znamy, my dobrze, nawet widziałem raz twarz Adama, no i jak to jest? No jak to jest? No ja się pytam.
I mam też pytanie do algorytma YouTube'a. Algorytmie, my się staramy, my się z całych sił staramy, my się
A mi jeden odcinek zbanowano.
dziesiątkami. No. Ej, algorytm, logika algorytmu jest najgorsza, naprawdę. Algorytm zmień się, naprawdę. Bo jak tak dalej pójdzie, to rozsadzę wszystkie green screen kidy na oczach algorytmu.
Ja w ogóle wyzywam tych kidów, pewnie niektórzy z was pewnie widzieli kiedyś moje komentarze na tych filmach z tymi...
Czekajcie, czekajcie widzowie, czekajcie widzowie. To trzeba robić z green screen kidami. To trzeba robić, to trzeba robić.
Nie, to trzeba robić, kurwa. To trzeba robić, o, tak trzeba robić, gnoje.
To trzeba robić.
Ja ich wyzywam, pewnie widzieliście moje komentarze, na których były takie w ogóle napisy.
Jeszcze...
W ogóle, ej, Adam, weź mi powiedz, co to jest. Ludzie se dają takie jakby napisy, nie? Czarny ekran, napisy jakieś, czy mnie lubicie, opuszczam.
No.
To co to jest?
Czy na przykład, ej, czy Green Screen Kidy normalnie robią coś takiego?
No to
Lubicie mnie? I większość osób pisze tak. Jak to jest? Wy ich nawet nie znacie, ludzie. Przecież, żeby komuś powiedzieć prawdę, czy lubicie,
to jest takie trudne? Czy to jest takie trudne? Czy to jest takie trudne powiedzieć prawdę?
A mam pytanie, czy to jest takie trudne? Na przykład zapytać się, czy jakaś osoba nie chce na Discorda, bo nie wie, czy to jakiś skamer, czy coś. I jak się już znacie, wiecie, jak wyglądacie razem, to wtedy możecie się kolegować już tak całkiem, rozumiecie? A nie, że wy se po prostu, o, tak się kolegujecie. Ale róbcie se, jak chcecie. Ja was do niczego nie zmuszam z Adamem, ale dla mnie takie zachowanie, że ktoś se robi te takie filmy, to jest... Nie, to nie jest w moim typie, serio. Co to jest?
No, to jest jakieś niestaranne.
Kto... Ej, słuchaj! Ej, Adam, widzowie, słuchajcie, wszyscy.
No.
Dla mnie takie coś to dobrze, że jest strata czasu na takie filmy.
A po drugie, Green Screen Kidy robią to w sekundy i jeszcze to jest takie cheatowanie w prawdziwym życiu, nabijanie sobie subów.
Właśnie, a jeszcze jak mówią, że pokażę swój głos, to gówno. Pokażę jakiś głos z internetu, no to co to jest? A my dość, że pokazujemy, my normalnie gadamy, my nie piszemy, to jeszcze mamy tak, my mamy tylko 14, po 14-16 subów, co to jest?
Czemu? Ja nie, mam jeszcze drugi kanał, Tacos Maros, mam tam 700.
No dobra, no ale tam nagrywano, powiem, z Robloxa, więc to się nie liczy, no właśnie.
Ale
To co to jest? Powiedzcie mi, co to jest? Ja się w ogóle, wszyscy, co oglądają te takie green screeny, gdzie są napisy, czy nie lubicie, czy coś tam, te kidosy i coś tam, to są kidosy, serio! Ja nienawidzę takich osób. Weźcie się ogarnijcie, ludzie. Weźcie się za siebie. Już co wy robicie? Wy se życie marnujecie na takie głupoty. Wy jeszcze im lajki dajecie.
no.
Co to jest? Wy jesteście porąbani jacyś czy co?
Oni w jeden dzień zdobywają milion subów, a my się staramy i nie możemy nawet jednego.
Czekaj, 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 czekaj. Was kuźwa Bóg opuściło, weźcie się ogarnijcie, ludzie. Co to ma być? Róbcie sobie co chcecie, jak chcecie być takimi kidosami, jak...
W sumie chyba każdy jest na YouTubie, co robi se kanał, oprócz nas. No to co to, nie chce mi się nawet gadać. Co to jest? Weźcie mi, jeśli ktoś to w ogóle ogląda jeszcze, to niech mi napisze, co uważa za takie zachowanie, jak ktoś robi takie rzeczy. Że zaproś do znajomych na Robloxie, bo my się pewnie znamy. I tak, powiedz, niech mi ktoś napisze, co o tym sądzi. Serio. A my już kończymy ten odcinek, no jelo.
No i